Cześć, witajcie w Plus TV, a to MMA Plus. Kibice wracają na KSW. Bilety na KSW 61 w sprzedaży. Po 18 miesiącach od ostatniej gali KSW w hali, polska organizacja wraca na duże obiekty. Już 5 czerwca fani będą mogli znów cieszyć się z wielkich emocji i oglądać na żywo swoich ulubionych zawodników. KSW 61 odbędzie się we Wegro Arenie i będzie to już dziewiąte wydarzenie organizowane właśnie w trójmiejskim obiekcie. W walce wieczoru na KSW 61 fani zobaczą starcie dwóch legend organizacji KSW. Najsilniejszy człowiek na ziemi Mariusz Pudzianowski zmierzy się ze zwycięzcą pierwszego turnieju KSW oraz najsłynniejszym głosem polskiego MMA Łukaszem Jurkowskim. W najbliższych dniach zostaną ogłoszone kolejne pojedynki czerwcowej karty.